Witajcie! W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam dziesięć niepokojących historii związanych z dziećmi, gdzie poszczególne opowiadania będą dodatkowo wzbogacone zdjęciami. Niektóre wybryki dzieciaków z dzisiejszego odcinka były naprawdę szalone. Jesteście gotowi? Jeśli tak, to zaczynajmy. To zdjęcie na Reddita dodała niania, która zajmowała się pewną czteroletnią dziewczynką. Zaczęło się od tego, że podopieczna co jakiś czas wyrywała opiekunce małe kosmyki włosów przez miesiąc. Nic nie pomagało tłumaczenie, że tak nie wolno. Po miesiącu dziewczynka w końcu przyszła do niani, pokazała swoje dzieło, czyli bransoletkę wykonaną z włosów opiekunki i powiedziała:
Zrobiłam ją, żeby część ciebie zawsze była ze mną.
Słodkie czy niepokojące? Tu mamy kolejny przykład młodej i mrocznej artystki. Zdjęcie rysunku opublikowała ciocia dziewczynki. Bała się zapytać pięcioletniej siostrzenicy, kim jest postać ze zdjęcia. Mała powiedziała tylko, że to dziewczynka, która płacze. Czyżby to dodatkowa lokatorka z ich domu? Ten post został opublikowany przez policję z Sacramento w Kalifornii. Około siedemnastej dwadzieścia nasi funkcjonariusze otrzymali wezwanie odnośnie pojazdu jadącego S R dziewięćdziesiąt dziewięć w kierunku południowym na Dillard Road z nieletnią na tylnym siedzeniu, która trzymała kartkę papieru z prośbą o pomoc. Twierdziła, że za kierownicą to nie jej mama i w związku z tym potrzebuje pomocy. Odpowiedziało dwóch naszych oficerów motorowych oraz jednostka K dziewięć z C H P Valley Division. Zlokalizowali pojazd na S R dziewięćdziesiąt dziewięć przy Eight Mile Road w Stockton. Policjanci zatrzymali pojazd i okazało się, że dziewczynka wzywająca pomocy wszystko zmyśliła z nudów, a kierowca auta to naprawdę jej mama. Dziecko myślało, że to będzie fajny żart. Matka nie była świadoma tego, co robi jej córka. Po ustaleniu, że wszystko gra, kobiety zostały puszczone. Ten post został opublikowany po to, by przypomnieć rodzicom, by zawsze byli świadomi tego, co robią ich dzieci na tylnym siedzeniu. Do tego wezwania przydzielono sześć jednostek C H P, które zamiast odpowiadać na uzasadnione wezwania lub patrolować okolicę, musiały zająć się tym żarcikiem. Może dziewczynka po prostu chciała zobaczyć, jak aresztują mamusię.
Jeden z użytkowników Reddita opowiedział o swojej trzyletniej córeczce Hannah i jej niepokojących przeżyciach. Pierwsze paranormalne zdarzenie wyszło na jaw, gdy dziewczynka skończyła półtora roku i zaczęła dość dobrze mówić. Wtedy też zmarła jej ciocia, siostra jej mamy. Rodzice jej o tym nie powiedzieli z racji wieku. Dwa dni po jej śmierci Hannah zaczęła opowiadać, że ciocia Des jest u nich w kuchni i z nią rozmawia. Trwało to przez kilka tygodni, aż w końcu nagle wszystko się skończyło. Drugie zdarzenie miało miejsce po tym, jak mama Hannah urodziła skrajnego wcześniaka i chłopczyk zmarł. Dziewczynka zaczęła mówić, że widzi małego chłopczyka latającego koło taty. Kilka miesięcy później zaczęła opowiadać rodzicom o swoim przyjacielu, którego nazwała Tutu. Mówiła, że to mały chłopczyk, młodszy od niej. Codziennie bardzo dużo o nim opowiadała. Stwierdziła, że to jej braciszek i jego tata też ma na imię Andrew. Tu widocznie trochę się pogubiła. Chyba nie połączyła faktów, że chodzi o jedną i tę samą osobę. Potem rodzina przeprowadziła się do nowego domu, starego rancza, i kilka nocy później Hannah obudziła się w nocy na siku. Kilka minut później krzyczała przerażona z łazienki.
Pomocy! Tatusiu! Pomocy!
Gdy zaspany rodzic przybiegł do łazienki, zobaczył trzęsącą się ze strachu córkę. Powiedziała, że wystraszył ją ciemny pan. Oczywiście nikogo oprócz rodziców i dziewczynki nie było w domu. Kolejna sytuacja miała miejsce podczas wieczornego spacerku. Zaczęło się już ściemniać, gdy Hannah poprosiła, by tata wziął ją na rączki. To było nietypowe, gdyż zwykle lubiła chodzić sama. Rodzic wziął ją na ręce i wtedy dziewczynka powiedziała, że się boi. Czego się boisz? Zapytał tata.
Tego śmiesznego czegoś za domem.
Czego śmiesznego?
To coś wygląda jak klaun.
Wtedy Hannah wtuliła buzię w ramię taty i nie chciała już nic więcej powiedzieć, ani gdziekolwiek spojrzeć. Tak wrócili do domu. Rodzice dziewczynki są mocno zaniepokojeni jej zdolnościami. Pewien mężczyzna zajmujący się transportem samochodów na handel znalazł w schowku jednego z aut taką laurkę. Pierwsza strona wygląda normalnie, jednak druga jest naprawdę niepokojąca. Czy to jakiś żart? Tego się niestety nie dowiemy.
Jeden z użytkowników Reddita opowiedział o swojej niezwykłej historii z dzieciństwa, gdzie przypadek zapobiegł ogromnej tragedii. Wszystko wydarzyło się, gdy chłopiec miał sześć lat i pewnego wieczoru wspólnie z tatą oglądał filmy o kosmitach. Gdy uznał, że robi się zbyt strasznie, postanowił iść spać. Kilka godzin później wybudził się z okropnego koszmaru, który związany był z wcześniejszymi filmami. Zaczął wołać rodziców, by przyszli do niego dodać mu otuchy. Nikt jednak nie reagował na nawoływania chłopca. Ten postanowił w końcu sam udać się do sypialni rodziców. Wstał szybko z łóżka, zapalił światło i pobiegł do pokoju obok. Wskoczył na łóżko i próbował obudzić mamę, jednak bez skutku. Przestraszony zaczął budzić tatę i na szczęście mu się to udało. Próbowali wspólnie obudzić kobietę, jednak nie dali rady. Szybko zadzwonili po karetkę i udali się do siostry i gosposi, które również były nieprzytomne. Po chwili zjawiła się pomoc, sąsiedzi i stróż. Okazało się, że gosposia nie usunęła z grilla węgla, który doprowadził do zanieczyszczenia powietrza i zatrucia czadem. Moje wtrącenie. Autor nie podał więcej szczegółów odnośnie tego grilla. Być może został on przeniesiony do domu, a nie był dokładnie wygaszony i tlący się węgiel wytwarzał jeszcze czad, który dla przypomnienia jest bezwonny i bezbarwny. Na szczęście domownicy jedynie stracili przytomność, ale jeszcze chwila i być może skończyłoby się to śmiercią dla wszystkich. Ich życie uratowały filmy o U F O. Pewnego razu tata opowiadał pięcioletniej córce różne dowcipy z serii Puk Puk. Dziewczynka nie pozostała dłużna i także postanowiła pożartować. Zapytała taty.
Co powiedziała zmarła pani?
No co?
Gdzie jest moje dziecko?
Chyba nie muszę wspominać, że tacie nie było do śmiechu. Ta historia wydarzyła się, gdy jeden z internautów był nastolatkiem i mieszkał z rodziną adopcyjną. Okazało się, że lunatykuje. Przyszedł pewnej nocy do sypialni rodziców i powiedział: Wróci po to, co dla niej zabrałeś. Nie jest bezpieczna. Musisz jej pomóc. O co chodziło? Ani chłopak, ani rodzina nie miała zielonego pojęcia, co miał na myśli. Brzmiało to naprawdę niepokojąco.
Ostatnia historia została przedstawiona przez widza Morka Tak w jednym z komentarzy. Posłuchajcie. W dzieciństwie zgubiłam się raz rodzicom w sklepie. Znalazł mnie pewien pan, który mi pomógł. Wziął mnie za rękę i odprowadził na parking, gdzie stał nasz samochód. Nie wiem, kto to był i skąd wiedział, że to akurat nasze auto. Moi rodzice znaleźli mnie koło pojazdu samą. Słabo to pamiętam, ale wydawało mi się, że ten pan ciągle przy mnie stał, gdy rodzice szli w moją stronę. Może to był anioł stróż? Jak myślicie? Na dziś to już wszystkie historie. Co o nich sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli odcinek Wam się spodobał, będzie mi miło, jeśli zostawicie łapkę w górę. Dziękuję wszystkim wspierającym kanał. Na koniec chciałabym zaprosić Was jeszcze na moje media społecznościowe: Instagrama, Spotify'a, TikToka oraz grupę Straszydła na Facebooku. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.